Kto z pań i panów posłów jest za utrzymaniem w porządku dziennym punktu pierwsze czytanie poselskiego projektu ustawy o związkach partnerskich, druk nr 554, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Za oddało swój głos 81 posłów. Przeciwnego zdania było 324 posłów. Wstrzymało się od głosu 21 posłów. Stwierdzam, że Sejm propozycję odrzucił.
Nie wiem, jak można dzisiaj będzie prowadzić dyskusję na temat tych projektów ustaw i twierdzić, że nasze projekty ustaw są niekonstytucyjne, a projekt ustawy posła Dunina, który został po prostu skopiowany z naszych projektów ustaw, jest konstytucyjny.
Głosami Platformy Obywatelskiej zostały odrzucone trzy projekty ruchu Palikota dotyczące związków partnerskich. Dzisiaj na swojej stronie internetowej poseł Dunin prezentuje projekt ustawy, który w większości zawiera te same założenia co nasze projekty. Mamy do czynienia ewidentnie z pewnego rodzaju skandalem politycznym, ponieważ praca opozycji jeszcze przed wejściem na posiedzenie obrad została wyrzucona do kosza. W naszym przekonaniu są to działania zamierzone, są to działania celowe, tylko po to, aby nie dać opozycji możliwości procedowania swoich projektów ustaw.
Nie wiem, w jaką grę gra Platforma Obywatelska, ale ta gra na pewno nie jest fair. Znaczy, ja takiej polityki nie chcę uprawiać. Jeżeli ktoś chce skorzystać z mojego projektu ustawy, z projektu ustawy, który złożyliśmy w imieniu organizacji pozarządowych, to należy po prostu o to zapytać i poprosić. Nikt z Platformy Obywatelskiej nie poprosił.
Takie zachowanie Platformy pokazuje dwie rzeczy. Po pierwsze, że Platforma nie chce współpracować z żadną partią opozycyjną, chce przedstawiać jedynie autorskie projekty i tylko je uważa za dobre. A po drugie, że boi się dyskutować o naprawdę ważnych dla obywateli sprawach. Problem związków partnerskich przewija się w dyskusji publicznej od co najmniej kilku lat i cały czas nie został rozwiązany. My, zgodnie z naszymi postulatami wyborczymi, chcieliśmy podjąć dyskusję w Sejmie, przeprowadzić potrzebną wielu tysiącom obywateli ustawę przez parlament. Niestety głosami Platformy zostało to nam uniemożliwione.